Szupał. Bukakę. Ja pierdolę. Ej, też nasze duo w sumie. Kurwa, zajebali wszystko. Złodzieje pierdolone.
Uwaga! Spokojne przechadzki po lesie zostają odwołane do czasu uprzątnięcia wszystkich zwłok.
Więc tu na prawo, nie? Chyba.
Ten już strzela. Byś się zesrał i jeszcze trafia. Mhm, mhm, mhm. Fajne H P. Fajne, fajne H P. A mam fulla i tak o dziwo.
Ty kurwa boba tam do góry stoi.
Oni są jakieś
Wal go, do góry jest po lewej twojej. No ile H P mam, kurwa? Aha! Jednym hitem ile mi wyjebał. Kurwa. Żyk. Fajne dwadzieścia procent redukcji, kurwa, tak. Żyk. Dobra, out, nic nie robimy, jebać. Mam to w dupie, kurwa, niech se poatakują. <clears throat> Bobę by wypadało ujebać, nie? Jakby się dało. Dzięki.
Coś, ci- coś ci chciałem powiedzieć.
A ja też, że nienawidzę tej gry i tej strony, kurwa. Dioksa se rzuć, kurwa, dawaj. Ojej. Ten se tu kurwa robi.
Gdzie on jest?
Po, po prawej gdzieś, nie wiem. No ale nie wychylisz, bo, bo boss strzela, a se chyba dobrze strzela, kurwa, więc lepiej nie. Może tego drugiego zjeba.
Prawie zdech, jeszcze dwa strzały.
No zjeb, ten kurwa w środku stoi, więc uważaj. Ej, może tak, dawaj, dawaj, dawaj. Nie masz detonita, nie?
Mam, ale nie wiem, gdzie on stoi.
Za tym gównem niby. Spróbuj rzucić, dawaj, dawaj, na parę. Tylko się chowa, instant, instant, kurwa.
Nie trafiłem, dobrze.
Bo ja cię mogę osłaniać za tego zjeba, tylko czekaj, bo staminy bym sobie trochę odnowił.
Otwórz drzwi.
Czekaj. No.
Kurwa, teraz to ja pierdolę.
Hm.
Jeszcze ja potrzebuję strzał jeden.
Ojej, dioksik. Falbak.
Mhm. Czekaj, jeszcze raz, niech mi się chyba odnowi.
Kurwa, ile to trwa, nim liści, kurwa, cię cofnie. Ważę, bo znowu tu po prawej stoi ten chuj. Aha. Falbak, nic nie robimy.
Mam tylko mało H P, a ja już, ja już nic nie robię. Bo...
Ja już mam chęć wyjść, bo widzę jasno strony i po cenie się, kurwa, nawet z takimi downami. O, wszedł tu, spierdalaj! Tu jeszcze można, nie? Dobra.
Gdzie oni są?
Ja to gówno sobie podłączę.
Po prawej idzie ten zjeb.
A tamten gdzie jest? Też w środku.
Też. Tylko że ten zjeb z granatnikiem pewnie wyjdzie.
Jest.
Idealnie, spierdalaj.
Na tym zleceniu Fett już nie zarobi.
I łatwo. Tylko musi być skitrany teraz, bo przerwę zacząć, nie?
Tylko muszę gdzieś siedzieć skitrany.
Granatniczek, ojej, uważaj. Ja sobie mogę tu wskoczyć, nie? Idzie chyba na ciebie.
Ja muszę uciekać.
Nie poddajesz się łatwo.
Ile on ma kurwa tego granatnika niby? Uważaj, żeby do środka poszedł. Cofnij tu teraz na zewnątrz. Widzisz, gdzie jest, nie? Już. Tylko uważaj, że tobie nie jebnął, więc tam się chowaj srogo.
Ja spierdalam gdzieś w pizdu.
Tak, tak, tak. A to do mnie poszedł debil. Pusz na ryj i wykurwiam stąd. Uważaj, widzisz, gdzie jest, nie? Tak, żeby tobie nie strzelił, nie? Uważaj. A do ciebie właśnie lezie. Ojej, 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 ojej.
Mnie dogoni już, nie ma szans.
Miny se pierdolną, ojej. S win. Cóż.
Oj. Co za pizdy głupie. Głupie. Stop being so goddamn goddamn.
O, chyba Anakin i Rey, nie? I potem tamto.
A Jezu, ten się musi zesrać, kurwa, bo nie był sobą, kurwa.
Jak zawsze.
Wszystko wina Żyd. Wszystko wina Żyd.
Zobaczymy, kto będzie gorszy z nich, ale... Najlepiej byłoby w sumie, kurwa, ten. Chociaż chuj. Nie! No i że się odjebał. O tak, mam go, dawaj. Fajna dwójka z no nie mogę uderzyć, kurwa! Co za zjebano gru! Kurwa mać! Bo się kurwa zjebało, ty się dajcie! Kurwa, gówno jebane. O kurwa, super. Pizdę se uderz, kurwa, dał nie jebany. O tak, tak, tak! No, no, no! Jest łatwo! Wykurwiaj. Nie, nie mam staminy.
Pomachaj mu jeszcze elegancko. Ojej. Debil. No dawaj, szarża, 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 no. Myk. Kurwa!
Aha, jakie opóźnienie, co to było?
Mm. I wyjebało go gdzieś na bok, nie? To jest kurwa logiczne, tak. Pewnie. No, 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 no. A i nie zadziałało, bo nie, kurwa, to tak, pewnie, super.
Wszystko w porządku? Przestaniesz atakować moich przyjaciół.
Nic, bo nie. No kurwa, po prostu żyk ta gra. Żebyś nie przesadził. No, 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 no. Kurwa. Nic i chuj, tak. Oczywiście. No kurwa! Padaka jebana. No jeszcze znowu mi dwójkę zbagowało. Kurwa, gdzie to jest sens? Gdzie to jest logika? Ja pierdolę, tak? Ach.
Widzicie.
No.
Ten płacze, kurwa.
<laughs> Tak jak zawsze, kurwa. Nic nie pisz jeszcze, nie, wiesz, wiesz. Nie, nie, nie się spłaczę bardziej, kurwa, to jest chyba... Wiesz, oni płaczą jeszcze bardziej, jak chyba nic nie piszesz. <laughs>
No.
Oje, kurwa, co to za było?
Trzeba szmulę ujebać.
Ta niby, lagi jakieś, super. Wow! Jestem pod nami pewnie, nie?
W środku sobie postawił androida.
No ta.
Daj, Wuder, wiem, że tego chcesz.
Przecież ja wypnę stąd, nara.
Nie ma chaosu, jest harmonia.
Kurwa, jakby nie odnowiły się H P. Ej! Ty widzisz to?
O.
Zabiję puszami. Tylko że zajmie to dwadzieścia puszy. <laughs>
A no to może...
Mamy czas!
Mogę, so mogę sobie na to pozwolić.
<laughs>
Masz lat H P. To faktycznie, faktycznie.
Nie dało mi.
<laughs> O, zajebiście. Czekaj, odnowię jeszcze raz.
Ty faktycznie, ale to nawet nie wiem, czy to założysz, kurwa.
No nie, nie ma szans. Łap.
O, wpadła!
Wyleciała! Bi, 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 bi! Dawaj, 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 dawaj! Jak to mnie poraziło, kurwa! Fajnie. Wuder idzie, więc zajeb ją, a ja go będę trzy...
Dobra, chuj. Nie, nie, bo tam ma drona, tam ma droida, więc...
To dawaj jego, dawaj jego. Albo nie.
Ale ona będzie do nas strzelać, więc nie ma sensu.
Tak, no, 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 trzymaj go. Ja ją będę puszował.
Nie ma śmierci, jest moc.
Ile ja mam H P?
Aha, widzę właśnie. Wejdź do środka gdzieś.
Proponuję ci przemyśleć swoje działania.
Bez tu na pałę teraz, bo nie ma staminy, głupi chuj. Pierdalaj. Jego rozjebiemy chyba szybciej.
Blaster? Komuś poskąpiło chyba gustu, co?
Łap!
Nie ma pasji.
Ach, poleciał, kurwa.
Jego obecność wyczuwam.
Pierdolone frajerstwa, kurwa.
Nie ma chaosu, jest harmonia. Ech, to jak kąpiel w jeziorze pełnym jadowitych owadów.
Wydaje mi się kąt odbić, że nawet nie muszę się w nią patrzeć, żeby to odbijać. Uważaj, bo strzela do ciebie.
Do mnie idzie Wuder ewentualnie.
Nie idzie, idzie teraz. Ja też idę. Myk, kuszyk na ryj. Spróbuję ci ją może znowu wypchnąć, wiesz? W tą stronę. Bądź po, bo to po tej stronie, gdzie jestem teraz. Ej, tu chodź, tu, tu, tu stań, tu.
Ciemna strona nie będzie.
No.
Nie, tu gdzie ja jestem. I tam w razie W na, tam, na ziemię, nie? Ja ją wypchnę. Wiesz, wtedy do niej spróbuj dojść, nie? Tylko patrz, co Wuder robi. Out. Wlecia! Tylko Wuder, uważaj.
Och, nie wydaje mi się.
Majtika ma. Nie, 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 H P, H P.
Wiem, wiem, wiem.
No kurwa mać! Pierdolę.
Ile ma H P, kurwa? Śmieciu citerski jebany! No! Widziałeś, kurwa? Super gra. I lewy przycisk myszy! Wszystko cię, kurwa, potrafią, lewy przycisk myszy! Nic, nic się nie stało. Nie ma staminy, nie ma H P, nie ma nic.
Dobra, chuj.
Pierdolę, czekaj. I, idź. A ile H P ma nagle ta pizda jebana?
Ona ma...
Leć do niej, leć.
Ona ma full H P, to co ja jej zrobię? I do droida idzie już. Pizda głupia.
Do ciebie idzie. Uważaj. No kurwa, puść nie działa, co z tą grą, kurwa? Pierdolone gówno jebane gra, kurwa. Nic nie robimy, jebać to, kurwa. Będziemy tak stać, będziemy tak napierdalać rundy za zero, kurwa, i chuj. Do ciebie idzie, nie? Kurwa, wyleci? Wyleciała, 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 dawaj, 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 próbuj! Uważaj, tamtego zjeba.
Kurwa, no nie wierzę.
Jebane cioty, jeszcze raz.
Jebana to jest żaba. Postać zajebana gówniana.
Cioty jebane, kurwa. O, no i tak, no.
O kurwa.
Do środka i tak. Tam ich najłatwiej jebiemy. Chodź. Kurwa, wejdź do tunelu z droidem. No kurwa tak, tak, pewnie, kurwa. Super logiczne wyjście. Jeszcze takie miejsce, że nie wyjdzie gdzieś na bok się schować, żeby staminę odzyskać. Pewnie. Super pomysł, kurwa.
I masz, masz wyjść i zdechnąć, tak?
Chodź tu, nie, nie wychodź nawet tam. Tu czekamy i chuj, bo tu ich najłatwiej jebiemy, kurwa.
No coś wszedł.
Pierdolę, kurwa.
Aha, jakim cudem tobie
Hmm?
bije?
Co bije?
Biło mnie rakieta wstrząsająca.
O.
To wygląda, kurwa, jak tak ci patrzę w krocze, kurwa. Jeszcze raz. Bi.
Ja pierdolę.
<laughs> O, ktoś tu.
Jakbyś Pytona chciał tam opierdolić elegancko, tak?
Ktoś tu jest blisko.
Palpatine nad nami. Jebana meba.
Pod nami, pod nami, pod nami jest!
Tak? Nie, nie pod nami, nad nami. Tak?
Pod nami był.
A to nic nie da. No pusza i mogę wy... Bobę tak mogę zabić znowu, ty. Nie pomyślałem. Jego szybciej zabiję niż resztę chyba.
Szybciej może. To możemy wyjść, tylko będzie to nas strzelał jak pojeb.
Nie, nie, to trzeba ogarnąć, żeby byli w miarę blisko. Jak będą daleko, to jebać to.
Tylko musisz go pełnym pushem trafić.
No mniej więcej pełnym.
Tak to też zajmie ze sto lat.
Nie, to jakby jeszcze odbiciami kurwa zajebać, nie? Ojej.
Gdzie on jest?
Cofnij. Pierdolę, kurwa, pocenię się z jakimiś downami. Ojeju, ale mi dużo zrobiłeś. Dwa hity mi wyjebał przez blok, elo. Pierdalaj. Jak się boi, ojej. Dawaj! S? Push? Nie, nie działa, push się zjebał, okej? Tu, tu zadziała! Wykurwiasz! A, nie żyje jeszcze, no tak. Poszedł tam. Ja pierdolę, dawaj, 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 dawaj.
Ale może, może, może proszę się zabić. Bo więc uważaj, żebyś kurwa nie zdechł, ty. Bo to jest poza mapą, wiesz, no nie?
Ja go mam.
A, to łatwo.
S.
Nadszedł koniec Boby Fetta.
Łatwo. Downy jebane. O kurwa, podejdzie sobie blisko, wiesz, do tuneliku w razie nie porazi, nie?
No za debil poszedł kurwa do środka.
<laughs>
I ja bym miał mózg, to jeszcze może by mnie zabił jakimś cudem.
Mm.
Poszedł do środka i chuj.
No genius. Łatwo.
No bot.